Witam ponownie. Ze mną trener naszej drużyny Jurij Szatałow. Trenerze, proszę o parę słów o meczu.
No ja myślę, że <clears throat> pięć ostatnich meczy gdzieś tam próbowaliśmy zagrać z tyłu w taki sposób, żeby popełnić mniej błędów. No na pewno nam się nie udawało. Błędy indywidualne zresztą popełniamy, można powiedzieć, w każdym meczu. Dzisiaj nawet, dzisiaj też mieliśmy taki bardzo, bardzo poważny błąd, gdzie przy stanie zero do jednego Serek tam do, popełnił dosyć poważny błąd, ale na, powiem tak, na pewno e, drużyna zagrała, ja nie powiem, że bardziej zaangażowana, na pewno każdy mecz wchodzimy, wchodzimy w taki sposób, żeby być zaangażowanym w stu procentach. Na pewno więcej dyscypliny dzisiaj było, bliżej siebie graliśmy, na pewno więcej chęci mieliśmy takie i odwagi przy wyprowadzeniu szybkich, szybkich ataków, także można powiedzieć, i zawsze tak jest, jak tych błędów mniej z tyłu popełniamy, to zdecydowanie lepiej wyglądamy w ofensywie. Dzisiaj, dzisiaj tak było, tak zresztą, zresztą mogliśmy jeszcze tam dołożyć parę bramek, bo mieliśmy bardzo ciekawe sytuacje, także, e, także można było ten wynik podwyższyć. No cieszymy się z tego, że e, zamykamy, zamykamy ten rok zwycięstwem. Dziękuję.